Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie. Tym razem zajmiemy się troszkę szybszym i troszkę intensywniejszym treningiem, a mianowicie będziemy robić sobie interwał. Mam przygotowane dla Was 3 zestawy ćwiczeń, w każdym są 4 ćwiczenia i każde powtórzymy sobie dwukrotnie. Wszystkie ćwiczenia trwają 20 sekund, przerwa także trwa 20 sekund, więc możemy zaczynać. Klasycznie zaczynamy od głębokiego oddechu i bardzo głębokiego wydechu. Ręce góra wdech i ręce góra wydech. Góra wdech i dół wydech. I jeszcze raz góra wdech, przyklej ramiona do uszu i zroluj się do dołu, do siadu i połóż się do tyłu. Ręce wzdłuż tułowia, nogi wydłużone na macie, stopy kolana są razem, broda do mostka, ręce góra i lecimy setka. Wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4, 5, wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4, 5, wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, nogi góra, wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4, 5, wdech 2, 3, 4, 5, wydech 2, 3, 4, 5. Przyciągnij jedno kolano do brzucha, druga noga jest prosta i 10, 9, 8, 7, 6 i 5, 4, 3, 2, 1. Oba kolana przeciągnij, proste nogi w przód, ręce proste za głowę. 10 i 9, 8, 7 i 6, 5, 4, 3 i 2. Ostatni, proste nogi do góry, złap się za prawego Achillesa, lewa noga jest prosta i na zmianę 10 i 9 i 8 i 7 i 6 i 5 i 4 i 3 i 2 i obie nogi proste góra, ręce splecione pod potylicę, obie nogi proste do dołu. I 9 i 8 i 7. Pamiętaj, jak tempo jest za szybkie, zawsze możesz zwolnić. I 5. Tutaj nie musisz maksymalnie do samej ziemi dotykać nogami. Zależy wszystko od Twojego zakresu. Jeszcze 2. I ostatni. Ugnij kolana i criss-cross z przytrzymaniem. I raz, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3 i w tempie. I raz, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, i 9. I przyciągnij oba kolana do brzucha i zroluj się 5 razy góra, dół.
Jeśli chodzi o pierwsze dwie serie interwału, będą to 4 ćwiczenia i będzie to kolejno plank, przysiad z wyskokiem, wspinaczka wolna oraz bieg bokserski. Wszystkie ćwiczenia będę robić razem z Wami, równocześnie i zegar będzie Wam pikać. Ustaw się więc do pierwszego ćwiczenia, jakim jest plank. I uwaga, możemy zaczynać. W planku głównie chodzi o to, abyśmy miały całkowicie spięty brzuch, pracują i mięśnie zewnętrzne, i mięśnie głębokie, więc podwiń biodra i staraj się trzymać całe ciało w jednej linii. Następnym ćwiczeniem jest przysiad z wyskokiem. Ten wyskok nie musi być absolutnie wysoki, po prostu ma być akcent na niego i z powrotem wróć do przysiadu. Z powrotem wracamy do planka i wspinaczka wolna, czyli przyciągasz raz jedno kolano do brzucha, raz drugie. Nie jest to szybkie tempo. Ponownie zaangażowany jest brzuch. Jak najmocniej zbliżaj kolana do swojej brody. Kolejnym ćwiczeniem jest bieg bokserski. W tym ćwiczeniu możesz użyć małych hantelków, połóweczek albo pracować bez. Staraj się pracować równomiernie i rękoma, i nogami. Mocno wycelowuj ciosy do przodu. I zaczynamy pierwszą pauzę. 20 sekund przerwy. Jeśli chcesz się napić, to tylko na tyle, aby po prostu zwilżyć sobie usta i gardło. Jesteś gotowa do drugiej serii? Tak lub nie, zaczynamy. Znowu pierwszym ćwiczeniem jest plank. Następnym ćwiczeniem jest przysiad z wyskokiem. Pamiętaj, aby przysiad także był ładny. Wyskok ma być tylko zaakcentowany, głównie znowu chodzi nam o poprawną technikę przysiadu. I ponownie szykujemy się do wspinaczki wolnej. Pamiętaj, aby jak najmocniej przyciągać kolana do brzucha.
I drugą serię kończymy biegiem bokserskim. Oczywiście, jeśli masz dużą mobilność w biodrach, jak najbardziej możesz podnosić kolana dużo wyżej. Ja aktualnie jestem delikatnie ograniczona, więc ten mój bieg bokserski jest bardzo niziutki, ale tutaj im wyżej kolana, tym lepiej. I mamy kolejną pauzę, tym razem pauza trwa 30 sekund. Przygotowujemy się do kolejnej serii. W kolejnej serii także mamy 4 ćwiczenia. I będą to przekroki, będzie to półbanan, przysiad z wyrzutem nóg w tył oraz nożyce. Nożyce będą miały w sobie ręce proste do tyłu i po prostu przemach nóg. Każde ćwiczenie oczywiście robię razem z Wami. Przekroki będą pokazane w dwóch perspektywach, przodem oraz bokiem, także śmiało możesz się tym sugerować. I zaczynamy od przekroków. Prawa ręka i lewa noga pracują równocześnie i przeskakujesz na zmianę. Ruch rąk jest podobny jak w biegu bokserskim, tylko że nie ma tego charakterystycznego biegu, czyli skipu A, a przeskoki z jednej nogi na drugą. Kolejnym ćwiczeniem jest półbanan, czyli leżenie na plecach, kolana są ugięte, stopy są na ziemi i równocześnie unosisz stopy oraz dłonie. W tym ruchu głównie chodzi o to, aby podwijać biodra i pozbyć się tej przerwy między lędźwiami a podłogą. Zauważ, że to nie jest duży ruch. To jest minimalne podwinięcie bioder i uniesienie rąk. Następnym ćwiczeniem jest przysiad, tym razem z wyrzutem nóg w tył, czyli robisz przysiad, ręce na ziemię i wychodzisz do planka ruchem skocznym i wracasz z powrotem do przysiadu. Nie robimy tutaj wyskoku jak w burpee. Następnym ćwiczeniem są nożyce. Nie są to jednak te nożyce pilatesowe, które robiliśmy na samym początku, tylko ręce są proste, wyrzucone w tył, a nogi pracują sobie tym klasycznym ruchem nożycowym, bez żadnego pogłębiania i przyciągania. Po nożycach ponownie mamy 20 sekund przerwy, złap sobie oddech i przygotuj się do następnej serii. Przypominam, przekroki, półbanan, przysiad z wyrzutem nóg w tył oraz nożyce szybkie. Oczywiście, jeśli ta przerwa jest dla Ciebie zbyt krótka, możesz ją sobie na spokojnie wydłużyć razy 2. W przekrokach, tak jak i w biegu bokserskim, śmiało możesz używać tutaj hantelków. Najlepiej sprawdzą się hantelki połóweczki. Przypominam, kolejnym ćwiczeniem jest półbanan. W półbananie także możesz użyć tych hanteleczków połóweczek. Nie jest to ciężar duży, ale zawsze jakoś tam w minimalnym stopniu jest odczuwalny.
Następnym ćwiczeniem będzie przysiad z wyrzutem nóg w tył. Staraj się tutaj nie cofać mocno barków, tylko zostać w tej pozycji planka, czyli trzymać dalej barki nad dłońmi. Same nogi idą do tyłu. I ostatnim ćwiczeniem w tej serii są oczywiście nożyce. Po nożycach następuje pauza i zaczynamy kolejną dwójeczkę, kolejne 4 ćwiczenia i będą to ćwiczenia następujące. Zwykły klasyczny pajacyk, będzie plank z dotykaniem naprzemiennym barków, będzie kraul, czyli leżysz na brzuchu i unosisz na zmianę prawą rękę, lewą nogę, a czwartym ćwiczeniem jest pajacyk, ale w planku. Więc zaczynamy od zwykłych, klasycznych pajacyków. Tutaj także pokazuję wersję przodem i bokiem. Jest to świetne ćwiczenie koordynacyjne, bardzo niedoceniane za naszego dzieciaka. Ponownie schodzimy do planka i tym razem plank z dotykaniem barków. Czyli prawa dłoń idzie do lewego barku, a lewa dłoń idzie do prawego barku. Starasz się jak najbardziej trzymać stabilną pozycję, żeby to nie były ani rotacje, ani takie mocne przechylenia od prawej do lewej strony. I schodzimy do dołu, mamy kraula, czyli prawa ręka i lewa noga idą do góry, a następnie lewa ręka i prawa noga idą do góry. Tutaj głowa może być cały czas w górze, nie musisz leżeć. Kolejne świetne ćwiczenie koordynacyjne. I ponownie wracamy do planka, trzymamy tą pozycję, a nogi wykonują ruch jak w pajacyku. W tej ostatniej serii, aby troszkę podkręcić tempo, nie mamy pauzy, więc z tego pajacyka od razu przechodzimy na górę do tego klasycznego pajacyka. I tutaj ponownie przypominam, ten trening jest robiony dla ogółu, a nie pod indywidualnego klienta. Dlatego jeśli czujesz, że przerwa jest zbyt krótka lub potrzebujesz tych przerw częściej, śmiało je rób. To Ty masz czuć się dobrze podczas tego treningu. A my jesteśmy w planku z dotykaniem barków. Z planka schodzimy sobie ponownie do kraula. Prawa ręka, lewa noga i na zmianę lewa ręka i prawa noga idą do góry.
I czeka nas ostatnie ćwiczenie w tym interwale, czyli plank i ruch nóg jak w pajacyku. Jeśli chodzi o interwał, to koniec. Możesz sobie przejść teraz do pozycji dziecka, ale nie kończymy jeszcze treningu. Zostaw pośladki na ziemi, zroluj się do siedzenia na pośladkach i lecimy sobie jeszcze z jogową winsają. Ustaw się z powrotem do planka, zejdź całkowicie w dół do ziemi, zrób psa z głową w górę, wyjdź do psa z głową w dół i z powrotem jesteś w planku. Swoim tempem zrób 10 sztuk, chociaż tutaj na koniec interwału im szybciej, tym lepiej. Chcemy jeszcze mocno sobie dopieścić ręce. Brzuch także tutaj bardzo mocno pracuje. Rozciągamy nogi z tyłu, wzmacniamy bardzo mocno tricepsy. Klatka również pasuje. Jest to ogólnie świetne ćwiczenie przygotowujące pod pompki. Jeśli nie jesteś w stanie zrobić pompek, rób przy każdym treningu właśnie kilka sztuk winsai, tak około 10-15 i zobaczysz, że pompki same będą się robić. To ćwiczenie używam na treningach personalnych, zależy. Czasem przed treningiem, czasem po treningu. U mnie na kanale macie już dwie takie wersje, więc sami musicie decydować, kiedy chcecie ją robić. Skończymy sobie trening martwym robakiem, czyli leżysz na plecach, kolana ugięte pod kątem 90 stopni, ręce są proste do góry i naprzemiennie prawa ręka, lewa noga do dołu, powrót i druga strona to samo. Zrób na koniec 10 takich powtórzeń na stronę. Ogólnie mam nadzieję, że ten trening Ci się spodobał, że trenowało Ci się bardzo miło. Mam nadzieję, że zostawisz komentarz, lajka, łapkę w górę oraz subskrypcję. I podziel się wrażeniami a propos tego treningu, co zmienić, co dodać, co odjąć, co lubisz i czego nie lubisz w tym treningu, a ja postaram się wprowadzić te zmiany, bo przecież jestem tutaj specjalnie dla Ciebie, więc jeśli masz jakieś sugestie a propos kolejnych treningów, daj mi koniecznie znać. Cześć!